Cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak rozmnażam bazylię kupioną w dyskoncie. Przy pomocy tej metody możemy sobie zrobić w zasadzie nieograniczoną ilość nowych roślinek z jednej roślinki. I tutaj Wam pokażę, jak odcinam takie, powiedzmy, gałązki, które dobrze rokują, aby była z nich ładna nowa roślinka, i wytłumaczę, dlaczego akurat w ten sposób. Żeby mieć jak największą szansę powodzenia, ja ucinam zawsze tuż przy listkach. W ten sposób wiem, że właśnie w tamtym miejscu, gdzie wychodzą nowe listki, najlepiej właśnie jak już wychodzą takie dodatkowe te dwa, to rozgałęzienie, wiem, że w takim miejscu najprawdopodobniej zaczną puszczać korzonki, takie obcięte szczyciki, powiedzmy. I procedura jest w zasadzie bardzo prosta. Teraz należy obciąć te listki niepotrzebne. I ja to robię w ten sposób, że obcinam te na samym dole, ale nie tylko te na samym dole, obcinam także te duże. O, tutaj, żeby niestety nie nadwyrężać tej roślinki, żeby nie musiała jakby tych dużych liści żywić i nawadniać, tylko żeby elegancko mogła sobie puszczać korzonki. Nie mam statywu, także dokończyłem już poza kamerą, powiedzmy. No ale tak wygląda prawidłowo przygotowany szczycik, żeby puszczał korzonki. I co należy zrobić? To tylko wstawić je do wody. No ile tam nam się zażyczy. Możemy sobie naobcinać. I one w przeciągu, myślę, że szybciej niż tydzień. Zalewam je teraz tutaj wodą i w przeciągu tygodnia, może nawet szybciej, zaczną puszczać korzonki. No, minęło 10 dni. Tak jak mówiłem, już po tygodniu zaczęło się to ukorzenianie we wszystkich w zasadzie gałązkach, które obciąłem. I teraz one już są w zasadzie gotowe. Tu jedną wyjmę. W zasadzie są już gotowe, żeby je wsadzać w doniczkę, albo nawet można je już wsadzać do ziemi, bo w lato one bez problemu sobie poradzą normalnie w ogródku. I teraz tak, pokażę tutaj od tych listków dolnych, czyli od tego miejsca do dołu, do miejsca ucięcia zostawiam mniej więcej centymetr, może troszkę mniej niż centymetr. I tu gdzieś miałem taką, którą obciąłem specjalnie troszkę inaczej. Zaraz ją znajdę. Jedna, jedyna, która się nie ukorzeniła i to jest właśnie o, ta. Ta się nie ukorzeniła. I w zasadzie różnica jest tylko taka, że były ucięte w innym miejscu. Nie do końca rozumiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Także należy ucinać blisko tych listków po prostu i wtedy się ładnie ukorzenia, a jak się utnie daleko, to nie bardzo. No i teraz już można je sadzić i tylko się cieszyć, jak będą się rozrastać. No i tak, doniczki mam po tych wszystkich ogórkach i pomidorkach, które przesadziłem. Także nie muszę nic nowego inwestować. I teraz będziemy te wszystkie sadzoneczki dawać. Ziemia tym razem jakąś tam w Lidlu kupiłem, akurat po drodze miałem. Także nic specjalnego, a na pewno sobie urośnie. No i tak już wyglądają wszystkie podlane. Co ja mówię, przesadzone. I teraz trzeba już je tylko troszkę podlać. I będą sobie tutaj może nawet na dworzu stały. Teraz jest wilgotność dość duża. Także dopiero co są wsadzone. I teraz tylko przelejemy je wodą trochę. O, żeby się troszeczkę ziemia ubiła.
Tak starczy. Niech sobie postoją teraz w tej wodzie, tam niech dobrze sobie nasiąknie. Dzisiaj je wieczorem przestawię, żeby nie stały w wodzie. I no, wrócę pewnie do tematu za jakiś tydzień, żeby zobaczyć, jak sobie radzą. Minęło już 10 dni, odkąd przesadziłem te bazylie. No i wszystkie się przyjęły. O jedną się troszkę martwiłem, ponieważ miała taki podgniły czubek, ale ta po prostu się rozkrzewia i wygląda na to, że wszystko będzie w porządku. Była jedna ta, która nie chciała puścić korzonków, ponieważ była na próbę odcięta powiedzmy w innym miejscu. Zostawiony był dłuższy patyczek i <clears throat> w tym dniu, tego dnia, kiedy przesadzałem, no to po prostu urwałem tak bliziutko tych listków, także pomimo tak długiego czasu i tak jeszcze puściło korzonki. Przy okazji jakieś robaki, zdaje się, czy ślimaki, czy inne, postanowiły trochę obgryzać, poobgryzać. No ale myślę, że to i tak przeżyje. Te korzonki są już całkiem niezłe, puści nowe listki na pewno i powinno być ok. I teraz w zasadzie można zrobić tak, że jak one się rozkrzewiają, bo w zasadzie wszystkie się rozkrzewiają, to znowu kolejny raz można zrobić ten sam proces, czyli uciąć i jeszcze raz wsadzić do słoiczka z wodą, żeby znowu zapuszczały korzonki. No i w ten sposób można rozmnażać i rozmnażać w nieskończoność. Także proces bardzo prosty i jak najbardziej warto to robić, żeby nie kupować co chwilę nowej bazylii, tylko można sobie mieć świeżutką. Jak już się zrobi tak kilka, to no szczególnie latem można je trzymać sobie na dworzu bez problemu, nic im nie jest. No zimą troszkę gorzej, ale no to wiadomo. Można też wsadzać po kilka ich do jednej doniczki i właśnie chyba tak zrobię z tą ostatnią, że ją tutaj dołożę gdzieś. Po prostu o, tutaj do tej doniczuszki.
I niech sobie radzi. A jak sobie nie poradzi, to i tak nic się nie stanie. No i tyle w zasadzie. No mówię, ten proces obcinania i ukorzeniania jest bardzo, bardzo prosty i można go powtarzać wielokrotnie i mamy wtedy znacznie szybciej nowe roślinki, niż byśmy próbowali robić to samo po prostu z nasionek. I moim zdaniem jest znacznie większe prawdopodobieństwo, że wszystko się uda i przede wszystkim mamy tą pewność, że to jest jakby kopia tej rodzimej roślinki, czyli no nie ma tutaj powiedzmy jakiegoś tam loterii z tym, czy będzie dobrze rosła, czy niedobrze, czy będą ładne listki, czy nieładne, tylko wiadomo, że urośnie taka w zasadzie jak ta roślinka, którą kupiliśmy na samym początku. No i tyle. Myślę, że część z nich nawet może wsadzę po prostu do ziemi, a część zostawię w domu, niech się rozmnażają i no tak, coś czuję, że to był ostatni raz, kiedy kupiłem w sklepie bazylię. Także pozdrawiam.